Cześć, z tej strony Bartek, Sideway Nature. No i kurka rurka, powiem wam, co się teraz wydarzyło. Pick-up został sprzedany. Smutek. Ale poszedł w dobre ręce. Chyba, to się okaże. A tu w opisie będziecie mieli Instagram tego pana, co go kupił, bo to chyba w sumie już nie tajemnica jest normalnie. No i ogólnie szukałem czegoś normalnego, miał być tak w sumie cywilny wóz, nawet myślałem o czymś nowym, że może w leasing sobie jakąś asterkę pierdyknę. Coś tak, żebym była zetka, żeby była do jeżdżenia, a to, żeby było typowe daily. No i szukałem, przeglądałem, oczywiście w międzyczasie milion jakichś dziwnych pomysłów, na jakieś kurcze nawet skyline'y w kombi i tak dalej. No i jednak wszystko przemyślałem i stwierdziłem, coś normalnego. Coś normalnego, zacząłem szukać sobie Subaraczka Forestera dwójkę. Bardzo mi się podobała jedynka, chciałem kupić od kolegi jedynkę, on nie chciał mi jej wtedy sprzedać. Ale jak ktoś potrzebuje pieniędzy, to sprzedaje i patrz to, co mam. Kupiłem Forestera jedynkę. No i ktoś teraz pewnie pomyślał, no to normalny wóz, bardzo dobry samochód do cofania w lesie na przykład. No tak. To może zacznijmy od tego, że samochód jest obniżony. I pierwsza rzecz to jest zawieszenie. Nie jest tutaj żaden gwint i tak dalej, ale takie skromne zawieszenie z imprezy GC8 STI. Tak, prawdziwe STI. Więc mamy zawias STI. Od razu jak już mówimy o STI, to jest wydech cały oryginalny z tego samego samochodu STI. A na końcóweczce z boku widać STI napis. No i co, dalej idziemy, no to jeszcze ukradliśmy sobie heble. Mamy heble, czterotłoczek z przodu. Z tyłu też jest GC8, ale z tego jakby przedlifta, tak? Więc on wtedy ładnie robi, więc pokażę wam tylko przód. No i do najważniejszego przechodzimy, czyli serca samochodu. Forester miał 170 koni, czy tam 177, a tutaj włożyliśmy po prostu silnik z imprezy ej205, więc bardzo cywilny samochód, chłopie, wyszedł, nie? Bardzo dobra robota. Proszę bardzo.
No.
ej205. Samochód w ogóle budował Trax Racing, Paweł, i to w ogóle jest poprzedni właściciel tego samochodu. I samochód kupiłem jakby z obróconą panewką, więc wyjęliśmy ten silnik. Wyjęliśmy. <laughs> Ja mu tylko hajs na dodałem. No i przyjechałem na gotowe. Wyjął silnik, wziął drugi, wyremontował i włożył. Dlatego tutaj mamy silnik z imprezy, proszę Państwa. Był tutaj gaziutek w tym samochodzie. Też był wcześniej silnik ej205 i został gaziutek. Czyli jest trochę tutaj oszczędności. Teraz dawaj ta ci z forum Subaru, tam gaziutek. Tfu, tam, no. Co miałem wyrzucać chłopa, nie? Był se, to niech będzie. Dłużej jest tutaj niż ja. No. Samochód oczywiście Oprócz już takich przeróbek dostał jeszcze takie ciekawsze rzeczy. Pokażę wam jak dość, nie, moim zdaniem nietypowe. Nigdy wcześniej nie widziałem fotele. Tak, dla odmiany ze sti, no <laughs> tutaj idziemy w jednym kierunku. To jest z modelu właśnie tego Imprezy GC8 STI. V3, bo to taki model był, czyli wypuszczone na jak 3 lata z rzędu i Subaru wygrało Mistrzostwa Świata WRC. To są pasy Williamsa. Solberg miał taką markę właśnie Williams, jak wygrywał Mistrza Świata WRC między innymi. Więc w klimacie siedzimy dalej, panie! Kierownica, która była, to była z... W sumie to kij wie, co to jest za kierka. Na pewno był tam klakson Blitza, ale było duże osadzenie blisko mnie, że jestem mały, skromny chłopak. To potrzebowałem coś mniejszego, więc kupiłem kierkę Momo. Momo Porsche, Porsche, proszę Państwa. A i z fajnych frutów to jest oryginalny, tutaj schowany z boczku Turbo Timer HKS-a. Taki oryginał, nie? Takie Chińczyki, co możecie sobie kupić od na ziomeczka, nie? No. W ogóle ten samochód będzie prawdopodobnie jeździł sobie na Race Dayu, tak sobie wymyśliłem. Organizuje to właśnie Paweł, który budował ten samochód z Traxa, rameczki od Traxa. No i bardzo chciałbym podziękować też właśnie Maćkowi, już wspomniałem. Dziękuję, Maciek. Będę jeszcze u Ciebie zostawiał dużo pieniążków, mam nadzieję. Tak. Felgi też nie są seryjne, są to 17 Race'a. Więc też myślę, że fajne kółko siedzące powiedzmy w klimacie tego auta. No i co? Bo w ogóle Forester jest bardzo ciężko, ta jedynka dostania w dobrym stanie blacharskim. I tutaj wszystko spoko, bo one gniją im... Jak to się nazywa, Cookies?
Kielichy.
Kielichy im gniją, dokładnie. W Polsce to lubimy kielichy, nie? Więc i też mamy problem z kielichami. No ale kurczę, ogólnie tutaj jest wszystko, tutaj jest spoczko. Jakieś tam pierdołki tutaj. No to wiadomo, nie? Sobie reparaturki zrobimy. No, ale powiem wam, że jestem w szoku, jak ten wóz się prowadzi, bo no napęd na 4 koła wiadomo, dużo też wybacza przy takiej mocy. Ale kurczę, zawias robi tej loda. Jakbyście mieli opcję kupić zawias do swojego Subaraczka STI z GC8 i włożyć nawet do Forestera, to polecam. Sztos, no tylko będzie dość niski. Jak na Forestera oczywiście. Więc co? Jadę się dalej pobawić, pojeździć. A wy powiedzcie, co o tym myślicie. Wiem, miało być normalnie, wyszło jak zawsze. Jak będziemy coś przy nim dłubali, robili, to damy wam znać. Ale ja się zakochałem. A no i zawsze chciałem takiego Subaraczka.